I jest ze mną dzisiaj na Skype'ie,
Albix kropka P L.
który nie lubi C S a. Teraz hejto...
Skąd wiedziałeś?
Hejtować go, hejty, hejty teraz mu. Hej, teraz go trzeba hejtować. Mówię wam, mówię wam, to jest człowiek, który...
Mam mega lagi, ja nie mogę.
I jesteście dziwni. Ścierwa, bo idę na lepszego serwa i walcie wszyscy się. Wykupi ścierwa, bo idę na lepszego serwa. Dawać żołnierze, jedziemy ich! Jadę wamy! Walimy tam, walimy tam! Wow! Idę na lepszego serwa! Sia! Kupuję sobie pistolet. Co robisz?
Gram sobie, a co?
Pogadaj z widzami trochę.
Twoi widzowie, nie moi.
Ale pogadaj trochę, tak cię ładnie proszę.
A co mam gadać?
Chcemy dwudziestominutowe. Patrz. Ogień! Otwierać ogień! Nani! Chwila. Zaczynamy, że zacząłem dwie minuty temu. To dobra. To teraz będzie, to ciągniemy to chyba pół godzinki. Ciągniemy do, do jak będzie za... Ej, będziesz trochę czasu też pilnował?
Czasu? Po co mam pilnować czasu?
No please, jak będzie za dziesięć. Dziesiąt.
A ile ma być? Jak długo ma, ma być ten twój film?
Jak będzie za dziesięć, jak, be, jak będzie za dziesięć dziesiąta, please. To powiesz mi.
To dziesięć, dziesiąta, okej.
To powiesz, bo ja tutaj chcę trochę. Tak, i shotgun. Ale ja będę... Dobra, o, co to jest? Ale malutki pistolecik sobie kupiłem.
Aha.
Pa, pa, ra, pa, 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 papie sobie, papie. Pa, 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 papie.
Kupię se takie coś i takie coś. Trzy. Dobra, ja wiecie, że ja wolę bardziej z pistoleta walić, bo on jest fajny. A z takiego szybkiego to nie lubię trochę. Bo takim się fajniej trochę. Według mnie takim jest lepiej. O jest! Zabiłem kolesia, widzieliście to. Mało ammo. Dobra, mało ammo, ale ja, jademy. O, czyta sobie Aldi, o brawo! Czytasz.
Nie, a gram.
O to po co czytasz?
Nie czytam.
O, czytałeś. O, chwila, ja może pójdę do terrorystów, albo nie mogę. Idę do terrorystów. Idę do te... Chciałem być... Chciałem iść do terrorystów. Nie. Nie. Y, od razu kolesia zabiło. LOL! Co to jest?
A ja już z tobą gadać mi się nie chce.
Czemu?
Po prostu nie chce mi się już.
No please, nie rozłączaj się teraz.
A dlaczego?
No bo nie. Tak.
Będziesz smutny wtedy?
Tak.
Będziesz płakał?
Tak.
Sikasz się w gacie?
Nie.
Aha.
No, ko ej, widzieliście to, jakie W H? Ja w niego wyładowywuję całą amunicję, już dawno powinien detnąć? A teraz spokojnie. Paka na A. Nie!
Znowu mam bana, no ja nie mogę.
Nie mam.
Trzymaj te deksy. Wychodzę.
Bo ja se pierdzę i idę gdzie indziej. Na inny serwer. Zesrałem się w gacie, więc nie, więc nie płacz więcej. Co nie? No ja nie mogę. Zesraj się w gacie, bo ja wychodzę. Ale kolesia zabiją, to ja będę, to ja dostanę też. Kolesiu, nie lubi nigdzie. Mama też. O, jeszcze dwadzieścia minut nagrywamy. Strasznie długo będzie się to wrzucać pewnie, ale dobra. Nastałaś ba... O, dzięki, koleś. Dzięki. Ej, ja lubię kolesia, wiesz co on robi? Rzuca nam wyposażenie, my nie musimy kupywać, on nam daje. Uuu, headshot. Headshota na am. Jest, jest nami ten koksu. On jest dobry. Dobra, na B jest czyste. I teraz na A, na A, na A.
Jest, ktoś go zabije. Ja! Ten kogoś, ktoś Kubasa zabije, dostanę. Fajną rzeczkę. Spróbujemy do nich dojść. Jest! Jestem u nich. Ja, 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 panowie. Nie wiem, czemu chcę być z nimi. O kurwa. Kubasek gadać na jedną, ale ja raczej mogę powiedzieć więcej już nie. To nikt już nie został. Więc co? Patrzcie, kupuję sobie dwa pistolety. Jesteś, ej! Ej! Albi! Wombo combo, stary. Albi! Sorki tak troszkę. Sorki, że tam wam trochę dziwnie Skype'a pokazałem, ale niestety musiałem. Chwila, ile już to się nagrywa? Około dziesięć minut. Dobrze, ja już kończę. Na razie to by było dzisiaj na tyle. Żegnam was mister Gallala i nikt już nie ma. Odszedł. Musiał już iść. Na razie to by było na tyle. Boom headshot.